Siema, z tej strony FlisiorXD. Od ostatniego filmu e, z odpowiadania na wasze komentarze. No miło minęło dosyć dużo czasu, tych komentarzy się trochę uzbierało. Przepraszam, że nie będę mógł e, tak e, odpowiedzieć na wasze wszystkie komentarze, więc no lecimy od pierwszego. Jak smakują chipsy z śmietnika? Nie wiem. Let's go kolejny. Szczerze, bez beki. Ile ważę? Trzeba to obliczyć matematycznie, a więc tak. Masa Słońca będzie, to będzie tyle. Jednostka, jednostka prędkości Ziemi obrotu. Kuba kupił dwadzieścia kilo arbuzów. Moja waga wynosi w takim razie e, jedną trzecią wagi proton, protona. Tak. Kolejne. Gdybym tylko miał taką samą aktywność na moim kanale, też bym nagrał Q and A. E, to nie jest Q and A, jest to po prostu odpowiedź na komentarze. Nie na pytanie. Pozdrawiam wzajemnie. Też pozdrawiam wzajemnie. Dzięki, pozdro dla twojej dziewczyny. Też pozdrawiam twoją dziewczynę. Lecimy dalej. Okej, moment. I przechodzimy do mojej ulubionej sekcji. Kiedy ir. Tego sporo.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар.
Yeah. A więc nie wiem, kiedy idę z widzami.
Байрактар.
Kiedy wracasz na siłkę? Nie potrzebuję siłki, mam siłkę w domu. Ale kto pytał? Um,
Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посорбати довбані щі, та в кущах перегрівся навар.
on pytał. Pytanie. Jakim program nagrywasz? O B S-em.
Байрактар.
Napisz specyfikację twojego komputera. Eee, specyfikacja mojego komputera jest dokładnie tutaj. Hey, it's the me. Yeah, it's the you. To jestem ja.
Страни найкраще баранячий.
Tak! Coś ty mi zrobił. Nie wiem.
Байрактар.
Dodałem okrągłości. A, wiem, o co chodzi, tak. Tak, wiem, my wszyscy o co chodzi.
Ja. Mamo, mamy, możemy mieć Dreama w domu? Mama, przecież mamy Dreama w domu. Dream w domu. Tak. Speedrun Steelexa. Okłamałeś nas na sześćdziesiąt pięć subów. Miał być I R z widzami tego filmu, gdzie wytłumaczyłem, że jest już I R z widzami. Co to za syf? Nie wiem. Jak tą rękę wyciągnął. No, też tak się zastanawiam, chyba tak zwyczajnie, no nie? V-tuber się zwalony znalazł. Tak. Czy masz do mnie jakiś problem, typie? Więc no, to było wszystko z tej strony ze mnie. Ja byłem FlisiorXD i mam nadzieję, że mijają wam dobrze wakacje. Siema. Do następnego.
Пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар.